India, a land of rich cultural heritage, its people steeped in traditions of ancient and diverse faith.
Indie. Kraj o bogatym dziedzictwie kultury. Ich ludność tkwi głęboko w tradycjach wielu odwiecznych religii.
Indian life, Indian art, and perhaps most of all, Indian architecture display the diverse panoply of significant and powerful symbols expressive of the innermost life of the spirit of man.
Indyjskie życie, indyjska sztuka, a może przede wszystkim indyjska architektura odsłaniają bogactwo znaczących i potężnych symboli, wyrażających duchowe życie łączące ludzi z ich Stworzycielem.
Symbols that unite man with his creator.
Nierzadko jednak dzieliły one ludzi między sobą.
Symbols that have often separated him from his fellow man. 400 years ago, Shah Akbar, the greatest of the Mughal emperors, from his magnificent palace near Agra, dreamed of uniting all the diverse people of India under the banner of one universal faith.
Przed 400 laty cesarz Akbar, największy z dynastii Wielkich Mogołów, w swym wspaniałym pałacu w pobliżu Agry śnił o zjednoczeniu wszystkich tak różnych ludów Indii w jednej powszechnej wierze.
Well, I dreamed that stone by stone I reared a sacred fane, a temple, neither pagode, mosque, nor church, but loftier, simpler, always open-doored to every breath from heaven.
Śniłem, że kamień po kamieniu wznoszę świątynię. Nie był to kościół ani meczet, lecz struktura wznioślejsza, prostsza, zawsze otwarta na każde tchnienie niebios.
And truth and peace and love and justice came and dwelt therein.
Przebywały w niej prawda, pokój, miłość i sprawiedliwość.
But such a goal remained far beyond the reach of even the most powerful emperor.
Taki cel nie leżał jednak w zasięgu nawet najpotężniejszego władcy.
In 1880, Jamal Effendi sailed to Bombay, bringing the Baha'i faith, the teachings of Bahaullah, to the Indian subcontinent.
W 1880 roku Jamal Effendi przypłynął do Bombaju, przywożąc nauki Bahaullaha na subkontynent indyjski.
The Baha'i faith, newest of the world's major religions, proclaimed the underlying spiritual unity of the diverse peoples and religions of humankind, the impending fulfillment of Akbar's dream, a truly universal religion.
Wiara Bahai, najnowsza z wielkich religii świata, głosiła uniwersalną duchową jedność różnych ludów i wyznań, przybliżając spełnienie snu Akbara o prawdziwie uniwersalnej religii.
Through the next 100 years, the Baha'i community grew, developing the foundations of religious unity.
Przez następne 100 lat wspólnota bahaicka wzrastała, zakładając podstawy jedności religijnej.
The young Baha'i community longed to build a unique temple that all the people of India could recognize as their own.
Młoda wspólnota pragnęła zbudować wyjątkową świątynię, którą wszystkie narody Indii mogłyby uznać za własną.
After a century of germination, a remarkable lotus-shaped temple has blossomed in the heart of India.
Sprawiła, że w sercu Indii zakwitła świątynia w kształcie lotosu.
Attracting more than 2 million visitors a year, rivaling the Eiffel Tower and the Taj Mahal, the new temple welcomes people of all races, all religions, all cultures, and all classes.
Przyciąga rocznie 2 miliony odwiedzających, dorównując wieży Eiffla i Taj Mahalowi. Wita ludzi wszystkich ras, wszystkich religii, wszystkich kultur i wszystkich klas.
It is the Baha'i House of Worship, Mashriq al-Azkar, the dawning place of the mention of God.
To bahaicki dom modlitwy, Mashrikul Askar. Klejnot w lotosie.
It is an achievement of the human spirit, marking the conclusion of the first century of the Baha'i faith in the Indian subcontinent.
To osiągnięcie ludzkiego ducha wyznacza koniec pierwszego stulecia wiary Bahai na subkontynencie indyjskim.
A new embodiment of an ancient symbol, this remarkable structure has been widely hailed as one of the most outstanding architectural achievements of this generation.
Tę wspaniałą strukturę, nowe wcielenie prastarego symbolu, szeroko uznano za jedno z najwybitniejszych osiągnięć architektury tego pokolenia.
The Times of London called it the Taj Mahal of the 20th century.
Times of London nazwał ją Taj Mahalem XX stulecia.
Its design is a unique blend of today's most advanced technologies with traditional craftsmanship.
Jej projekt stanowi wyjątkowe połączenie najbardziej zaawansowanych współczesnych technologii z tradycyjnym mistrzostwem rękodzielniczym.
In its structure is the labor and commitment of the people of India.
Ta struktura zawiera w sobie pracę i zaangażowanie narodów Indii.
In its concept is a unity embodied in a symbol that lies at the heart of India's spiritual heritage, the lotus flower.
Jej koncepcja ujmuje jedność wcieloną w symbol leżący w sercu dziedzictwa duchowego Indii, w kwiat lotosu.
The temple itself reflects qualities of the community that built it.
Odzwierciedla cechy wspólnoty, która ją zbudowała.
Followers of Baha'u'llah, the glory of God, prophet founder of the Baha'i faith.
Wyznawców Bahaullaha, chwały Boga, proroka założyciela wiary Bahai.
In just over a century, this young faith has spread throughout the planet, reconciling ancient religious beliefs with the knowledge and needs of today, proclaiming the oneness of God, the oneness of religion, the oneness of all humanity.
W ciągu zaledwie stulecia ta młoda wiara rozprzestrzeniła się na całej planecie, godząc prastare wierzenia religijne z wiedzą i potrzebami dzisiejszego dnia, proklamując jedność Boga, jedność religii, jedność całej ludzkości.
The beginnings of the temple project go back to 1921, when the young Indian Baha'i community petitioned Abdul-Baha for permission to build a house of worship in Bombay.
Projekt świątyni miał swój początek w 1921 roku, kiedy młoda indyjska wspólnota bahaicka prosiła Abdul Bahę o pozwolenie na budowę domu modlitwy w Bombaju.
Abdul-Baha replied, "By the will of God, the majestic Mashriq al-Azkar will be erected in one of the central cities of India in the future."
Abdul-Baha odpowiedział, jeśli taka będzie wola Boża, majestatyczny Mashrikul Askar zostanie w przyszłości zbudowany w jednym z centralnych miast Indii.
Eventually, a site was chosen near the southern edge of New Delhi.
Na jednym z przedmieść New Delhi wybrano ostatecznie miejsce budowy.
From the beginning, the project was infused with a spirit of generosity and sacrifice.
Od początku projekt przepełniony był duchem wspaniałomyślności.
Ardeshir Rostampur, a coffee shop owner in Hyderabad, donated his entire life savings to purchase the land.
Ardeshir Fastemur, właściciel kawiarni z Hyderabadu, przekazał oszczędności całego życia na zakup gruntu.
It was later discovered that the land was part of an ancient village named Bahapur, which means the abode of Baha.
Okazało się później, że znajdowała się tam kiedyś wioska o nazwie Bahapur, co znaczy miejsce przebywania Baha.
In 1974, the world governing body of the Baha'i Faith, the Universal House of Justice, called for designs for the first Baha'i temple of the Indian subcontinent.
W 1974 roku najwyższe ciało administracyjne wiary Bahai, Powszechny Dom Sprawiedliwości, ogłosiło konkurs na projekt świątyni bahaickiej na subkontynencie indyjskim.
28-year-old architect Fariborz Sahba traveled to India in search of inspiration for such a monumental project.
Fariborz Sahba, 28-letni architekt, podróżował po Indiach, szukając inspiracji dla tego monumentalnego projektu.
I began traveling without any preconception, searching for ideas.
Zacząłem podróż bez żadnego założenia. Dopiero go szukałem.
I visited many places all over India, not for architectural research, but to search for a concept.
Odwiedziłem wiele miejsc w całych Indiach. Miałem nadzieję odkryć tajemnicę, szukać wskazówki.
I was hoping to discover some secret, to find a spiritual guidance. Symbolism has great significance in India, probably more than anywhere else I know.
Symbolizm ma wielkie znaczenie w Indiach. Przypuszczam, że większe niż gdziekolwiek indziej.
Everything has meaning, and every symbol speaks in a way to the hearts of the people.
Wszystko ma znaczenie i każdy szczegół przemawia do ludzkich serc.
In a small city of India, I met a man, an ordinary Baha'i, who knew it was here that I am going to design about a temple and this.
W małym indyjskim miasteczku spotkałem człowieka, zwykłego bahaitę, który przyszedł do mnie, bo słyszał, że tu jestem i był ciekawy.
So he came to me and he was curious about what I'm going to do and all of these things.
Chciał wiedzieć, co mam zamiar robić.
And then he, for the first time, he mentioned to me the lotus.
I to on po raz pierwszy wspomniał o kwiecie lotosu.
I was impressed by his enthusiasm, but the concept itself did not attract me.
Jego entuzjazm robił na mnie wrażenie, lecz sam pomysł mnie nie zainteresował.
Yet, as I returned to travel,
A jednak podczas dalszych podróży, gdziekolwiek spojrzałem, widziałem kwiat lotosu.
everywhere I went, I saw the lotus in front of me. I could not escape this concept.
Nie mogłem od niego uciec. Był wszędzie.
I was seeing it everywhere.
The lotus, perhaps the most ancient religious symbol in this ancient land, springing from the beginning which hath no beginning.
Lotos. Prawdopodobnie najstarszy symbol religijny w tym starym kraju. Wykwitający z początku, który nie ma początku.
The early Vedas state that this blossom was born of the light of the constellations.
Wczesne Wedy mówią, że ten kwiat został zrodzony ze światła konstelacji.
Ancient Brahmanic myths identify the lotus as the first living thing to emerge from the primordial sea, the starting point for the evolution of all created things.
Starodawne mity podają, że lotos był pierwszym życiem, które wyłoniło się z pierwotnego oceanu, początkiem ewolucji wszystkiego, co stworzone.
In the Hindu epic poem, the Mahabharata, the creator Brahma is described as having sprung from the lotus that grew out of Lord Vishnu's navel.
W Mahabharacie, indyjskim poemacie epickim, stwórca Brahma jest wyobrażony jako ten, który wyskoczył z lotosu wyrastającego z pępka boga Wisznu.
According to Buddhist traditions, the Bodhisattva was born from a lotus and is often portrayed seated upon a lotus pedestal, holding a lotus in his hand.
Według tradycji buddyjskiej bodhisattva został zrodzony z lotosu i często jest przedstawiany w pozycji siedzącej na lotosie z kwiatem lotosu w palcach.
Variations on this theme are common not only throughout India, but abroad from Java to Tibet, from China and Japan to Central Asia.
Różne formy tego tematu są powszechne nie tylko w Indiach. Także od Jawy po Tybet, od Chin i Japonii po Azję Centralną.
It is a symbol of the universal Buddha, Maitreya, a sign of the manifestation of God.
To symbol Buddy Maitrei, znak manifestacji Boga.
Buddhists glorify him in their prayers.
Buddyści modlą się do niego słowami Om Mani Padme Hum.
Om Mani Padme Hum, yea, O jewel in the lotus.
Oto klejnot w lotosie.